No to się porobiło po prostu strasznie. Mianowicie muszę zrozumieć, jak w końcu działa szczoteczka soniczna. No niestety ni cholery nie jestem w stanie zrobić tego sam. Dlatego, że ilekroć wkładam ją do ust, na początku oczywiście rozprowadzając pastę po zębach, potem ją włączam i szczotkuję. Ale się szybko okazuje, że nie, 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 kolego, nie, nie, nie. Tak łatwo nie jest. Wyciągam ją z ust, włączoną ciągle, i to jest mój podstawowy błąd numer uno. Ja naprawdę powinienem się tego wyzbyć najszybciej, jak potrafię. Tak poza tym to co, no, zauważyłem, że nie mam relacji z żywym Jezusem. Nie, tak sobie tylko wmawiam. To znaczy, ba, nie wiem jakim cudem, nie wiem jakim ci to sposobem, ale wiem to, że Jezus jest żywy. I wiem to, że uzdrawia. No bo jak mam tego nie wiedzieć, jak w moim towarzystwie były uzdrowione cztery osoby. Pytanie zasadnicze brzmi, to dlaczego nie ja? O, bardzo dobre pytanie. Prawdę mówiąc, nie znam na nie odpowiedzi. Ale zmieniając trochę temat. pięćset plus. Dlaczego to nie działa prodemograficznie? Ja mogę powiedzieć, mogę powiedzieć naprawdę bardzo łatwo. Mianowicie pięćset plus Nie może być na pierwsze czy na drugie dziecko. Bo nie oszukujmy się, ale taka gotówka po pierwsze piechotą nie chodzi, a po drugie, no nie oszukujmy się, w ogóle jest tyle rzeczy, które ja bym zmienił w tym kraju, jeżeli chodzi o pieniądze, że to jest aż zdumiewające. Po pierwsze, po pierwsze płaciłoby się groszami, w związku z czym bardzo łatwo można wyciągnąć wniosek taki, że um, wartość złotówki spadłaby o spadłaby stukrotnie. Nie ma co się oszukiwać. Jednym słowem, jeden grosz byłby wart tyle, ile dzisiaj jest warta złotówka. Czyli nic. <laughs> Żartowałem. Nie, no oczywiście, że coś, ale powiedzmy chleb kosztowałby dwa albo cztery grosze. I to jest bardzo, ale to bardzo uczciwe postawienie sprawy. A jeżeli chodzi o pięćset plus, to z początku warto byłoby zapytać kobietę i mężczyznę, to znaczy małżeństwo, ile dzieci zakładają, ile chcą mieć. I wtedy, wtedy wypłaca im się daną sumę pieniędzy, ale jest to wypłata jednorazowa. No ale nie oszukujmy się. pięćdziesiąt tysięcy złotych, licząc po dzisiejszej, po dzisiejszym kursie waluty, Licząc po dzisiejszym kursie, no to pięćset złotych to jest pięćdziesiąt tysięcy. Jeżeli oczywiście złotówka kosztowałaby jeden grosz, to wtedy pięćset plus oznaczałoby pięćdziesiąt tysięcy złotych. Czyli co? Założenie moim zdaniem dość właściwe. I wtedy prodemograficzne by to było. A jeżeli oddajemy rodzicom przy pierwszym dziecku co miesiąc pięćset plus, to to absolutnie nie jest prodemograficzne. Tylko tyle, że ludzie zostali brutalnie wprowadzeni w błąd przez niewysokiego mężczyznę. Po prostu. Zapraszam, polecam. Jacek Zagórski, trzymajcie ciepło i bye, papa, shalom.